Poznań, ulica Dąbrowskiego. Zdaje się, że tu widzimy Mistrzostwo Świata. Komancze wysiadają. Komancze wysiadają. Genialnie zamaskowany funkcjonariusz drogówki. Trzeba przyznać, że geniusz. Geniusz, proszę bardzo. I niech ktoś powie, że to nie są bystre chłopaki. Teraz tak, patrzymy z punktu widzenia tego policjanta. Miejsce jest wzorowe. Kąt jest zachowany. Ale z prewencją to nie ma nic wspólnego. Genialne. Teraz przejdziemy tak za plecy. Zobaczymy, jak to wygląda z tego punktu widzenia. Z tego punktu widzenia jest to wzorowo.
Dwa metry ode mnie proszę, nie?
Wzorowo, panie policjancie, jestem pod wrażeniem. Z tamtej strony was nie widać, ale ze stu metrów to, to, to genialnie zrobione. Jestem pod wrażeniem. I miłego dnia życzę. Ale mam nadzieję, że tamtych prawego, lewego pan nie bierze, bo się nie da, zgadza się?
Nie.
Ale te pan...
Instrukcje bezpieczeństwa.
Tak jest. Panie policjancie, jestem pod wrażeniem, życzę miłego dnia i pięknych dziewczyn, bo w pana wieku też takie miałem.
Również dziękuję. Zdrowia.